Cześć! Nowy rok, nowa ja. Proszę bardzo, jaki elegancki Danielek obcięty, krótka broda. Barber wczoraj powiedział mi, że od razu ileś tam lat mniej. No dobra, ale nie będziemy tutaj rozmawiać o barberach, o brodach i o tego typu różnych mniej ważnych elementach naszego życia. Pamiętacie te czasy, kiedy Springbank był pakowany w takie kartoniki? Kiedy to było? No właśnie, teraz już nie jest. Teraz już Springbanki wszelakie po prostu są sprzedawane jako gołe butelki. A te kartony, powiem szczerze, no czy jest mi ich szkoda? No ani to nie było solidne, ani to nie było jakieś szczególnie wyjątkowe. Nie, no fajny był kartonik, ale no już teraz nie ma. Nie wiem dlaczego, może względy ekonomiczne, trudno mi powiedzieć. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Springbanku w wersji 12-letniej. Raz już był Springbank 12 omawiany, kiedy opowiadałem o destylarni Springbank, o tym, czego w niej nie lubię. Wtedy wziąłem na warsztat jedną z 12-letnich edycji. No i dzisiaj zrobię to ponownie. Dzisiaj będzie to batch 22. 12-letni Springbank, batch 22, butelkowany w mocy 55,4. W skład tej whisky wchodzą destylaty leżakowane w 50% w beczkach po sherry i w 50% w beczkach po bourbonie. Bardzo lubię 12-letnie Springbanki. Jest to moja ulubiona 12-letnia whisky, jeśli chodzi o core range różnych destylarni, ale zrobimy tak, że doświetlę sobie troszeczkę nieco to moje wspaniałe studio i zrobimy tak. Na pewno widzicie niewyobrażalną różnicę, więc opowiem teraz o Springbanku. Jest to whisky, która na Whiskybase znajduje się pod numerem 183 244 i została oceniona na 88,6 na 100 punktów przez 626 osób. Wysoko, jak na 12-letnią whisky to wysoko, nie ma się co oszukiwać. Natomiast więcej na temat tej whisky, co się możemy dowiedzieć? Już. 2021 rok zabutelkowania.
Resztę już powiedziałem. 50% bourbon, 50% sherry, 55,4%. Ciekawą rzeczą jest to, o czym już wspominałem kilkakrotnie, mówiąc o destylarni Springbank, że ich edycje w mocy beczki mają dość niski woltaż. Nie wiem, z czego to wynika. Dopytywałem w destylarni, ale nie otrzymałem żadnej odpowiedzi. Po prostu nie wiadomo. Jak to jest, że na przykład jakieś Ben Nevisy w mocy beczki 10-letnie potrafią mieć 62%, a Springbanki w mocy beczki potrafią mieć 52%. No ciekawe. Bardzo to jest jakieś takie zaskakujące. Co to jest z tą destylarnią, że taki niski... Leją do beczek 63,5%. O to też dopytywałem. Może w tym roku uda się dopytać ponownie, może trochę pociągnę temat, może pociągnę kogoś za język, bo wybieram się do destylarni Springbank w marcu. No, zobaczymy, co mi tam powiedzą. Fajnie, że teraz już, jak poprzednim razem byłem w destylarni Springbank, to jedyne co to opisywałem recenzję na blogu, natomiast teraz będę się starał relacjonować całą tą wycieczkę i publikować później materiały wideo z tej wycieczki. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten sposób publikowania różnych materiałów. Tym bardziej, że do tej pory, na przykład jak byłem w destylarni Triple Head w Bieruniu, to też taki fajny materiał się udało. Tutaj zobaczcie taką przebitkę.
Kolego, co ty tutaj robisz? No to dobra.
Celebryci. Tu destylarnia, tak się nazywają. Tu kowal, tu zlew, tu kapie. No to jest tak, jak myślałem właśnie. Na pewno przez kontakt z beczką to zyskało bardzo, bardzo mocno.
Po hiszpańskim winie.
Super.
I to jest połączenie pół na pół.
A jaki jest okres leżakowania?
Około 4 lata w tej chwili.
Około 4 lata. Jako pierwsza polska destylarnia, jaką miałem możliwość zwiedzić, to jest właśnie wasza destylarnia. Kawał dobrej roboty, bardzo mi się podoba.
Super. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za gościnność. No i to takie było naprawdę fajne doświadczenie, bardzo przyjemne. Zresztą moja pierwsza wizyta w destylarni jakiejkolwiek, odkąd zacząłem kręcić materiały wideo i tak to sobie poskładałem później. W kontakcie z chłopakami z tej destylarni jesteśmy do tej pory. Dobrze, w takim razie weźmy za rogi Springbanka. Lubię tą destylarnię, wielokrotnie to powtarzam. Lubię ją za to, że Core Range, podstawowe edycje, Trafiają w moje gusta, to mało powiedziane. Trafiają w gusta większości osób, która sięga po podstawki. Nie musimy szukać nic od niezależnych botlerów, żeby napić się sztosów od Springbank. No tak to jest. Fajnie, że w ogóle nie stosuje się tutaj filtracji na zimno. Fajnie, że w ogóle nie stosuje się tu barwnika. Ale też fajne jest to, że oni potrafią wypuścić nawet 9-letnie whisky, 8-letnie whisky, które też są naprawdę dobre i to jest fajne i to jest świetne w tej destylarni. Wszystko jest robione na miejscu, wszystko jest robione metodą kraftową. Nie będę się na ten temat specjalnie rozgadywał. <clears throat> Spróbujmy więc Springbanka 22 batch. Powiem od razu, jest to jeden z bardziej lubianych przeze mnie batchów właśnie tej 12-letniej edycji. Chyba mój ulubiony z tych, co próbowałem, batch to 21. O nim też opowiem za niedługo przed kamerą. Bardzo lubię batch 23. To jest ten z beczek 100% bourbon. Później jeszcze wyszedł jeden Springbank 12, też 100% z beczek po bourbonie, tego nie próbowałem, ale 23 albo 24, chyba 23 jest, zresztą teraz pojawia się na ekranie, o którym batchu naprawdę konkretnie jest mowa. 100% bourbon też to była petarda. No 22 też bardzo lubię, nie przepadam za 16 i 20, o 20 poopowiadam jeszcze przed kamerą, ale teraz zobaczmy, co tutaj w zapachu, w smaku i w ogóle o co się rozchodzi w tej whisky. Lubię. No piękny zapach, piękny, rewelacyjny jest ten zapach. Takie, co tutaj takiego ciekawego czuć? Wiecie, co tak pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to powidła morelowo-śliwkowe z kardamonem, z anyżem, z goździkami, leciutko, leciutko wędzone, dużo karmelu, sporo tofi, miód, wosk, mleko migdałowe, marcepan, kokos, wanilia. No po prostu tutaj naprawdę się dzieje. Dzieje się dużo, dzieje się dobrze, jest to przyjemne, jest to petarda. 88 <clears throat> punktów. 88 punktów. 12-letnia whisky 88 punktów. To dobrze. To jest bardzo dobrze. Teraz smak.
No, jest. Jest naprawdę przyjemnie. Ojej, ojej, ojej. Bardzo spójny aromat ze smakiem, ale jeszcze w smaku mamy dodatkowe takie coś jak popiół. Pojawia się też trochę marynowanego imbiru. Pojawiają się też odrobinę takich ciut takich morskich klimatów. Jakieś mokre kamienie, troszeczkę glonów, nori. O, jest przyjemnie, jest naprawdę fajnie. Czuć w smaku <clears throat> dym, czuć go dużo więcej niż w aromacie. Ten dym springbankowy jest bardzo ciekawym dymem, ja go lubię, bo on nie jest taki dominujący jak dymy z Islay, które też bardzo lubię, ale w Springbanku to jest takie bardziej eleganckie. Ten dym, ten torf, którego używa się, w ogóle nie jest poprzerastany niczym, on jest czysty, jest klarowny. Zobaczcie na zdjęcie, tak wygląda mokry torf, którego używa się w destylarni Springbank. Nie wiem, skąd oni go biorą, ale on nadaje takiego właśnie fajnego, dymnego smaku i aromatu właśnie powstającym tam whisky, głównie whisky Longrow, które nad tym torfem wędzone są przez 48 godzin, ale w Springbanku też wyraźnie ten dym czuć, nie tak w aromacie jak w smaku. Znakomita whisky, niesamowita. Bardzo mi smakuje, świetna jest. Dobrze, myślę, że chyba nawet więcej niż 88 punktów bym jej dał, ale to przejdźmy teraz do finiszu. I w finiszu jest coś, co ja rzadko w whisky znajduję, ale wiecie co, jak już znajdę, to nie może mi to wyjść z głowy. Patrzcie na to zdjęcie. To czuję w finiszu, wiecie? Bateria, tak jak kiedyś były te płaskie baterie, sprawdzało się, czy jeszcze jest w niej prąd, to ten prąd na języku w finiszu się pojawia. No to jest petarda, to jest coś niesamowitego. I tutaj takie coś w tej whisky właśnie czuć. Taki właśnie delikatny prąd z baterii. Jest oczywiście dużo popiołu, jest trochę dymu, jest przypalony karmel, dojrzałe brzoskwinie, bardzo, bardzo dojrzałe, dojrzałe gruszki, słodziutkie, soczyste. Czuć też troszeczkę skórki z grejpfruta.
Troszeczkę liście limetki, tutaj też kafir. Takie rzeczy się pojawiają, bardzo ciekawe i często znajduję je w ginach, a tutaj w tej whisky też takie coś jest. No po prostu to jest sztos. Balans tej whisky to jest po prostu top of the top. Bardzo fajnie ułożona. Niesamowicie przyjemny aromat. Bardzo przyjemny smak. Długi, fajny finish. Tutaj naprawdę dobrze się dzieje, tu się dużo dzieje i tu jest świetnie. 88,6 na Whisky Base. Ode mnie myślę 80, no właśnie nie wiem, czy 88,5 czy 89. Wiecie co, 88,5. To jest świetna whisky i to jest znakomite, ale nie, to nie jest na 90 punktów. Dobrze, 88,5, tyle bym tej whisky dał. Nie wiem, ile dałem jej na blogu, nie mam tego jak zweryfikować, chyba że kiedyś zajrzę do notatek obszernie przeze mnie spisywanych w zeszytach. Mam jakieś 6-7 zeszytów spisanych od deski do deski z notatkami i też punktowymi notkami do poszczególnych whisky, więc będę mógł do nich wrócić, mimo że do strony wrócić już nie mogę. Ale tak, tej whisky dzisiaj na ten czas daję 88,5 punkta. Bardzo mi smakuje, jest to świetny, nadal jeden z moich ulubionych Springbanków dwunastek, jakie próbowałem. Gorąco polecam. Ja tą whisky kupiłem za 450 zł. Pokażcie mi w tej cenie whisky, która mogłaby ją pokonać. Jeśli jesteście w stanie, podzielcie się tym w komentarzu. Ja chyba nie jestem w stanie za te pieniądze znaleźć coś o podobnym profilu tak dobrego. <clears throat> Chodzi o podobny profil, bo jak mi tutaj będziecie teraz jakimiś Octomorami sypać, jakimiś niezależnymi bottlingami, jakiegoś Ben Nevisa, no to być może coś znajdziemy, ale coś w podobie, coś naprawdę, coś w tym stylu, oj, trudno będzie znaleźć. Chociaż na pewno jest to możliwe. Myślę, że jak uruchomicie wyobraźnię i zajrzycie do notatek, to czymś ciekawym możecie się podzielić. Bodajże najtańszy single malt w mocy beczki, torfowy single malt w mocy beczki. Spróbujemy troszkę pozgadywać, może uda nam się trafić. Jeśli tu jest karmel, to dużo go nie ma, bo whisky jest naprawdę jasna. I kolega, który whisky nie pije, który w ogóle alkoholu nie pije, powiedział, że to by się nadawało na perfumy. No, gdybym ja tak pachniał takimi perfumami, Ocencie sami, powiem Wam, jak to pachnie. Więc tak, dużo dymu.